W piątek 4 lipca wita Państwa Malwina Muzyczka. Zapraszam na magazyn miejski. A o czym dzisiaj powiemy? Bieżnia prawie gotowa. Wakacje z kinem. Zalew już czynny. Trwają prace wykończeniowe przy nowej bieżni Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zamościu. W lutym rozpoczął się remont tartanowej bieżni, która znajduje się na stadionie przy Ośrodku Sportu i Rekreacji w Zamościu. Obecnie trwają ostatnie prace przed oddaniem jej do użytku. Dziś namalowano pierwsze linie.
Praktycznie cała nawierzchnia jest już położona. Trwa tam jeszcze montaż tych urządzeń takich lekkoatletycznych, a więc belek do odbicia w skoku w dal, trójskoku, do skoku o tyczce. Dzisiaj rozpocznie się malowanie linii. No i myślę, że tak do poniedziałku będzie już widoczny efekt tego malowania, że już będzie zakończony.
Przypomnijmy, że starą bieżnię wybudowano w 1998 roku. Ciągle używana, doczekała się wielu ubytków w swojej strukturze. Była też znacznie wytarta, przez co nie spełniała wielu swoich funkcji.
A więc nowe materiały, to co widzimy tutaj, wyznacznik pierwszego toru, to już są takie materiały, które no, charakteryzują się z tego, co deklaruje wykonawca, dłuższą trwałością, lepszą estetyką. Z tego, co widać, no jest to solidnie zrobione. Przynajmniej jeżeli chodzi na tym etapie, to inspektorzy nadzoru nie mają zastrzeżeń.
Koszt nowej bieżni to około 1,5 miliona złotych. Dzięki nowej nawierzchni zamojski OSiR będzie mógł przeprowadzać zawody na wyższych szczeblach.
Cały koszt jak gdyby dwóch etapów remontu bieżni, bo starając się o wyższą kategorię dla obiektu, dla naszego stadionu lekkoatletycznego, która umożliwi organizację imprez na wyższym szczeblu, a więc szczeblu ogólnopolskim, Mistrzostw Polski, około 1,5 miliona złotych. Obejmuje tutaj remont bieżni tej, przy której jesteśmy, i budowę terenu rozgrzewkowego przy boisku wielofunkcyjnym, a więc tutaj niedaleko. Jest to dla klubu sportowego Agros, no przede wszystkim sportowcy, no ale tak jak w sumie pani wspomina, jest to obiekt wykorzystywany przez wszystkich, no i przez szkoły, i przez stowarzyszenia tutaj, które działają, kultury fizycznej, które działają na terenie naszego miasta.
Około 50% środków na remont bieżni OSiR pozyskał z Ministerstwa Sportu, reszta to wkład własny.
Dla wszystkich, którzy spędzają wakacje w Zamościu, CKF Stylowy wraz z partnerami przygotował specjalne oferty. Centrum Kultury Filmowej Stylowy w Zamościu zaprasza najmłodszych kinomanów na bajkowe lato. W czasie wakacji we wtorki, środy i czwartki o godzinie 10:30 będą wyświetlane najnowsze animacje w promocyjnych cenach. Dodatkowo zaplanowano wiele atrakcji, m.in. konkursy z nagrodami i niespodzianki. Na ekranie zobaczymy Gang Wiewióra, Samoloty 2, Tarzan, Król Dżungli, Dzwoneczek i Tajemnica Piratów, Wakacje Mikołajka. CKF Stylowy przygotował też prawdziwą ucztę dla dorosłych kinomanów, miłośników kina na świeżym powietrzu. Kino wraz z hotelem Mercure przygotowało seanse filmowe zatytułowane Kino pod gwiazdami. Wakacyjne projekcje plenerowe będą wyświetlane w piątki i soboty od 4 lipca do 30 sierpnia o godzinie 21 na dziedzińcu hotelu Mercure. Na wszystkie projekcje wstęp bezpłatny.
To nasz nowy projekt, przyznam szczerze. Zrobiliśmy go we współpracy z Centrum Kultury Filmowej Stylowy, z panem dyrektorem Bubełą i z Urzędem Miasta. Tutaj pan Karol Garbula, sekretarz, bardzo nam pomógł. Chcieliśmy coś zrobić takiego po pierwsze dla naszych gości hotelowych, a po drugie dla turystów w Zamościu. Coś, co jest niespotykane tutaj w Zamościu, ale spotykane w innych polskich miastach takich turystycznych jak Zakopane, jak Sopot. Zobaczymy, jest to nowy projekt, mam nadzieję, że się sprawdzi, mam nadzieję, że ściągnie wielu mieszkańców i turystów.
W ramach letniego kina pod gwiazdami wyświetlone zostaną najzabawniejsze komedie, jak Siedmiu psychopatów, Tajne przez poufne czy Przepis na miłość. Odbędą się też seanse horrorów, a wśród nich Kobieta w czerni oraz Sinister. Nie zabraknie też najciekawszych dokumentów muzycznych ostatnich lat, Rolling Stones w blasku świateł czy Marley. Od 1 lipca bezpieczeństwa nad Zamojskim Zalewem strzegą ratownicy. Pogoda na kąpiele sprzyja od dziś. Od 1 lipca nad Zalewem Miejskim w Zamościu funkcjonuje wakacyjna strefa rekreacji. Dla wypoczywających przewidziano wiele atrakcji. Nad ich bezpieczeństwem czuwają już ratownicy.
Są już stałe dyżury ratownicze, woda jest zbadana, jakość wody jest dobra, potwierdzona badaniami stacji sanitarno-epidemiologicznej. No, drobne prace remontowe, takie przygotowujące ten zalew do sezonu, zostały już wykonane.
Ośrodek Sportu i Rekreacji umożliwia też wypożyczanie sprzętu wodnego.
Tak jak w ubiegłym roku, tutaj dzięki właśnie pomocy miasta otrzymaliśmy środki z miejskiego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych i w ramach jak gdyby tego projektu, który realizujemy z tych środków, uruchomiona została bezpłatna wypożyczalnia sprzętu sportowego, gdzie można wypożyczyć piłki do piłki plażowej, boisko do piłki plażowej, więc rozłożyć sobie linię, siatkę i że tak powiem, rozgrywać na tym boisku mecze. Są kajaki w ilości 5 sztuk, może nie za dużo, no ale w każdym razie można już tam pewne rzeczy wypożyczyć.
Już łącznie z takim drobnym sprzętem dla dzieci.
16 lipca zaplanowano imprezę rekreacyjno-sportową nad zalewem.
W ramach dwóch turnusów, które zaplanowaliśmy do realizacji w ramach projektu Bezpieczne i Zdrowe Wakacje Sportowe 2014, będą imprezy integracyjne, będą cykliczne zajęcia, które będą odbywały się i tam na zalewie, oczywiście w miarę pogody, i tutaj na obiektach sportowych ośrodka.
Szczegółowe informacje na temat przedsięwzięć Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zamościu znajdują się na stronie www.osir.zamosc.pl, a także www.zamojska.pl. Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.